Drodzy ośmioklasiści, całym swoim czterojamowym sercem polecam Wam opatowskiego Bartosza. A już nauczyciele biologii tam pracujący na pewno bardzo dokładnie Wam wytłumaczą, dlaczego serce ma cztery jamy. Liceum to ukończyłam 9 lat temu, więc mogę już mówić za moich czasów. I rzeczywiście, czasy te były fantastyczne. Jednakże z wielkim zaciekawieniem i uznaniem obserwuję teraz, jak zmieniło się liceum, jak unowocześniły się jego wnętrza, w jak wielu ciekawych projektach uczestniczą jego uczniowie. Ale wiecie, co się nie zmieniło? Na szczęście kadra pedagogiczna, która jest doskonała i z wielką troską przygotuje Was do dalszej edukacji na studiach. Coś jest w tym miejscu, że przychodzą tam po prostu fajni ludzie i poznanie ich owocuje później przyjaźniami na całe życie. Coś jest w nauczycielach tam pracujących, że kiedy wracasz w rodzinne strony, z wielką przyjemnością pozdrawiasz ich na ulicy. Coś jest magicznego w tym miejscu, że mimo że czas tam spędzony był przepełniony tak naprawdę nauką, to zostawiasz tam naprawdę tysiące wspaniałych wspomnień. I co najważniejsze, dzięki temu miejscu spełniają się marzenia. Ja swoje spełniłam, mogę robić w życiu to, co kocham. Uwierz mi, warto.